Dzień dobry, tu Mirek Burnejko, witam Cię w słonecznej Kalifornii. Dzisiejszy dzień zapowiada się cudownie, dużo pracy, dużo przyjemności, więc zapraszam Cię do mojej pracy i przyjemności, ale najpierw CrossFit Ursynów. Adam! Dawaj! Jak trening?
Cudowny.
I spotykamy się teraz z Andrzejem, mistrzem CrossFit Ursynów. Andrzej, e, widzowie mają dzisiaj pytanie, ale poczekaj, poczekaj, widzowie mają dzisiaj pytanie, kto ci dobiera skarpetki?
Czekaj, poprawię krawat.
Proszę bardzo, jakie piękne.
Dawaj, wytłumaczę. Będą, dzieci będą miały frajdę i przyjemność dostałem w prezencie. Ale zobacz, jaki jest temat.
To jest, to jest biceps.
Efekt.
Praca.
Praca.
Praca, efekt. Gratulacje. Pyk.
To jest spoko do kwalifikacji.
Wierzba będzie dzisiaj we vlogu. <laughs> Jesteśmy już po treningu. Tutaj przyszliśmy do naszego dietetyka klubowego. Karol, Karol, jest Karol. Co dzisiaj na śniadanie? I witam już w domu. Mamy godzinę dziewiąta trzydzieści sześć, zbieram się do firmy. Natomiast parę ciekawych rzeczy o poranku. Zakończyły się wczoraj CrossFit Games, które oglądałem do późna. I oczywiście bez żadnych niespodzianek Matt Fraser i Tia Toomey wygrywają, chociaż Matt Fraser w tym roku pokazał, że można go pokonać, ale nikt go nie pokonał. Tia oczywiście wszystkich zniszczyła. Druga sprawa, nie wiem czy wiesz, ale jestem wielkim fanem rzeczy, które mają kwiatki, ubrań przede wszystkim, które mają kwiatki. Natomiast zawsze, zawsze tak się wstydziłem nosić, natomiast z czasem przestałem się wstydzić, zacząłem to olewać i zacząłem szukać garnituru, który byłby w kwiatki i uuu, Znalazłem. Więc August McGregor, firma, która chyba ma związek z Conorem McGregorem albo z kimś z jego rodziny, to jest garnitur numer jeden. Check this out. Natomiast oto, czyli w Magnolię, jest po prostu cudowny i te spodnie na pewno sobie zamówię. Będę w nich śmigał, cudownie będą pasowały do białej koszuli, do białych butów, więc będę w nich się bujał. Natomiast nie mogę znaleźć marynarki. Więc jeżeli zaczniesz zauważać zbyt dużą ilość kwiatów w swoim radioodbiorniku, to, to znaczy, że spodnie i marynarka już przyszły. Ale to kiedyś. Ruszamy do biura. Dzisiaj sporo ciekawej pracy, natomiast dzisiaj nic nie nagrywam, o dziwo, ale takiej pracy ciekawej, organizacyjnej, czyli zacząłem dzień od wyczyszczenia skrzynki zgłoszeń. Zazwyczaj robi to Magda, natomiast Magda w tej chwili jest na urlopie, więc zgłoszenia naszych studentów na różne tematy. Dodatkowo biorę się za chwileczkę za organizację konferencji, którą robimy w tym miesiącu dla naszych patronów. Tak, to jest kolejna rzecz i pracuję też nad szkołą marketingu. To dzisiaj z takich głównych rzeczy chyba tyle. I mam dzisiaj gości w biurze. Kim są nasi goście? Oto są nasi goście. Du, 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 du. Hej! Ula, co ty masz na plecach? Pokaż. Co, co to się... Wow! To takie skrzydełka?
Tak.
I masz kapelusz?
Tak. I jeszcze, i jeszcze mam pistolet. Tam na rowerze.
A chciałabyś naklejkę którąś? Zobacz, tu mamy trzy naklejki.
To, to,
I tu jeszcze mamy trzy naklejki, zobacz. Proszę bardzo, Ula ma zestaw naklejek. To jest, to nie jest naklejka, to jest magnes. Proszę bardzo. MiroBurn, Tiger, nosorożec. Co to jest?
to jest na kliku.
A kto to jest? Znasz tego pana? I rodzinka opuściła e, mnie. Natomiast e, pracuję nad tym jeszcze, jeszcze półtora, może dwa lata pracy. Zobaczymy, jak to wszystko się ułoży. E, plan mam, natomiast kwestia realizacji. Planuję zrobić tak, żeby moje firmy były w tym samym budynku, co moje mieszkanie w Warszawie. Więc docelowy plan jest taki, żeby było mieszkanie w Warszawie i dom na Suwalszczyźnie. Oczywiście kierowca, który będzie nas e, woził między miejscem A a miejscem B.
I w tym samym budynku, gdzie firma, żeby też była, było nasze mieszkanie. Oczywiście jak to będzie skonstruowane, jeszcze nie mam pojęcia, natomiast taki jest plan, żeby właśnie też móc częściej spędzać czas z rodziną. Plus tutaj już dostałem mały feedback od Uli, że jest kawa, ale nie ma czekolady. Wracam do pracy, jeszcze dzisiaj cztery godzinki pracy, plany, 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 ustalenia, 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 robota, robota, robota i wracam do domku. Dzisiaj jeszcze czeka nas akcja Borówa, ale o tym później. I parę jeszcze ciekawostek, sneak peek dla moich kochanych widzów na YouTube, więc pracujemy nad nową stroną Akademii. To jest na razie tylko zapowiedź, nie będzie Tesli, natomiast y, znikają wszystkie kursy i będzie taki tutaj quiz, który będzie można zrobić na głównej stronie, żeby sprawdzić, jakich umiejętności nam brakuje. Plus dodaliśmy licznik pokazujący, ile mamy studentów i jaki jest nasz cel. Tak będzie wyglądała główna strona. Dlaczego? To może wyjaśnię później. Plus ostatni element dzisiejszego dnia, który mi zajmie pewnie gdzieś z godzinę, może nawet więcej, jest to, że używam takiej aplikacji jak Bonjoro. Bonjoro, tutaj taki, tutaj, tu. I Bonjoro jest aplikacją, w której witam swoich studentów, natomiast ostatnio mieliśmy napływ dużej ilości naszych studentów, z czego się bardzo cieszę i dziękuję. Natomiast pozostało jeszcze wiele osób, ponad dwieście do nagrania przywitań w moich programach, więc biorę się właśnie za to. Każdy student od MiroBurn, czyli ode mnie, dostaje personalne powitanie i właśnie się za to biorę. Cześć Marcin, tu Mirek Burnejko i witam w Szkole Ustalania Celów. Chciałem Cię przywitać. Zanim jeszcze ruszymy z akcją Borówka, to pozwól Ci pokażę, jak właśnie zatrudniłem osobę, która napisała do mnie maila i po prostu mm, podejrzewam, że część tych taktyk jest wzięta ze szkoły bloga, bo to jest też student szkoły bloga, nie jest natomiast w szkole sprzedaży, ale pięknie wykorzystał tę technikę, żeby pokazać mi swoją wartość. I o co chodzi? Ogólnie teraz moim wielkim celem w akademii i we wszystkim, co robię dookoła swojej marki, jest to, żeby więcej osób o tym wiedziało. Nie jestem fanem e, mówienia subskrybuj, lajkuj, jak nie subskrybujesz, to twoja rodzina umiera. Niektórzy tak robią, ja tak nie robię. Natomiast e, moim wielkim celem jest to, żeby mój YouTube, mój kanał na YouTube troszeczkę urósł. Odrobinkę, chociaż troszeczkę, żeby dotrzeć do większej ilości osób, więcej osób się, się o mnie dowie, więcej osób się dowie do akademii. Więc napisał do mnie Grzegorz. Pewnie kojarzysz mnie z grup facebookowych twoich kursów. Piszę, bo chciałem ci w czymś pomóc, mianowicie chętnie zrobiłbym dla ciebie wiele, kilka miniatur do twoich nadchodzących filmów na YouTube. Uważam, że prowadzisz świetny kanał, który bardzo mnie inspiruje, pomaga mi w życiu. Uważam, że tak dobry content zasługuje na lepsze miniatury. Nie jest to idealny e-mail sprzedażowy, można byłoby go zrobić lepiej, natomiast po pierwsze bardzo osobisty e-mail mówiący o tym, że hej, jestem twoim klientem, biorę udział w twoich programach, śledzę twój YouTube, jest super, czyli też takie troszkę pogłaskanie i, i ruszajmy dalej. I To to, co mogę Ci zaproponować, to zrobię Ci parę miniatur i potem zobaczymy, co dalej. No to odpisałem, czekam na testowe miniatury. Dostałem testową miniaturę a propos wczorajszego vloga. Przyciągnęła moją uwagę, ale powiedziałem, spróbuj przygotować to dla moich top filmów. I trzy godziny później otrzymałem takie oto miniaturki. Ustalamy szczegóły i ruszamy z naszą współpracą, więc będziemy ulepszać miniaturki. A to jest niesamowicie wartościowa lekcja, moim zdaniem, dla każdej osoby, która myśli o tym, żeby mieć swoje umiejętności, usługi, zamienić je w jakąś formę biznesu. Po pierwsze, kim jest twój idealny klient? Idealny klient to jest osoba, która ma pieniądze, ma jakiś cel biznesowy, ma jakąś firmę, osoba, która w jakiś sposób wydanie pieniędzy na takie coś jest czymś naturalnym. Rzecz dwa, pokazanie, że mamy jakieś wspólne połączenie. Czasami to się robi tak jak tutaj, że hej, jestem twoim fanem, jestem twoim klientem. Czasami to może być na zasadzie hej, studiowaliśmy na jednej uczelni, hej, byliśmy w jednej pracy, hej, mamy wspólnego znajomego. Potem pokazanie wartości, której ciężko powiedzieć nie, hej, rozbujam twój kanał, może ci wyślę testową miniaturkę. Każdy na to się zgodzi. I potem over delivery, czyli dostarczenie takiej wartości, że ciężko powiedzieć nie. Ja widzę, że te miniaturki są super, mi się przynajmniej podobają i wydaje mi się, że będą robiły robotę. Deal done. Tak więc gratulacje, Grzegorz. Zaczynamy więc naszą współpracę. Zobaczymy, co się uda nam ciekawego zrobić na YouTube. Ruszajmy. Zaraz idziemy po borówę, ale <laughs> zanim pojedziemy po borówę, wyjaśnię za sekundkę. To parę szybkich informacji. Po pierwsze, o tam skonstruowałem właśnie listę darmowych kursów, więc będziemy budowali darmowe kursy w Akademii. Jeszcze więcej i jeszcze lepsze. Więc naszym planem jest to, żeby nieskończoną ilość programów, te programy ulepszać, ale też i darmowe ulepszać, żeby darmowe były z czasem tak dobre jak te płatne, a płatne były z czasem tak dobre jak poczwórnie płatne. Rzecz numer jeden. Rzecz numer dwa. Podcast Akademia e, ciągle w czołówce iTunes. Przypominam, codziennie nowy odcinek podcastu. Jeżeli masz dosłownie chwilę, można sobie wejść w iTunes albo w inną aplikację, kliknąć ocenę, recenzję. Wow! dwadzieścia pięć ocen, same piąteczki i same świetne komentarze. Dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do tego. Jest mi bardzo miło. Codziennie nowy odcinek. Jeżeli zastanawiasz się, który odcinek posłuchać, to bardzo polecam odcinek o ten. Ta książka mówi, co zrobić, abyś coś kupił. To jest genialny odcinek. Sam często go słucham. I to serio, jest dobry. Naprawdę dobry. I rzecz numer dwa, trochę też zmienię głos. Już jutro dla prawdziwych drapieżników przekąska, jakich mało. Wjechał właśnie na YouTube i już jutro zostanie opublikowany Rafał Mazur rozmowa. Niesamowita rozmowa, po prostu jest cudowna, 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 więc dostępna będzie jutro na YouTube MiroBurn oraz w podcaście Projektant Życia. Zachęcam do subskrybowania, aby jutro już odsłuchać, albo na YouTube MiroBurn. Ruszamy więc na akcję Borówa.
To ja cię kocham.
Nie możemy wam pokazać szczegółów operacji, ale tu jesteśmy już wszyscy. Za chwilę pokażę wszystko. Tylko jeszcze, jeszcze sekundkę. pięć kilogramów boróweczek. Do zobaczenia jutro.